Nie głupie, ja to mogłam tutaj nagrać. Cześć. Dzisiaj zajmiemy się rzeczą, z którą myślę wiele osób ma problem. Czyli mianowicie tym, co robić w wolnym czasie, żeby się chciało, żeby nie marnować tego czasu. Czyli nie robić tego, co ja teraz, czyli siedzenie, siedzieć na kanapie. Ale najpierw zastanów się, co dla ciebie jest marnowaniem czasu. Bo tak naprawdę, jeżeli coś sprawia ci radość, to czemu uznajesz to za marnowanie czasu? Jednak jeżeli jest to wielogodzinne przeglądanie memów na Instagramie, no to rzeczywiście można to nazwać na- marnowaniem czasu, a jeśli nie marnowaniem, no to niszczysz swoje zdrowie, że tyle siedzisz przed ekranem, ale w sumie wiele rzeczy można robić też bardziej, jeżeli ty tak też uważasz, wartościowych. Ale myślę, że takie spędzanie czasu też nie jest zbyt dobre, czy tam siedzenie wiele godzin na YouTubie. Um, ale nie, no, oczywiście nie nad moimi filmikami, bo przecież ja to zawsze podaję wam wartościowe rzeczy. Nie no dobra, żartuję sobie. Trochę tam poglądać można, ale bez przesady. No to myślę, że takie rzeczy nie są zbyt wartościowe, dlatego że jednak od telefonu łatwo jest się uzależnić i później już jest ciężko. Więc radzę Wam podczas tego czasu, kiedy jest kwarantanna jeszcze trochę, szkoła się kończy, to wiele osób pewnie sobie myśli, kurczę, co ja będę robić? Ale spokojnie, ja wam, ja mam dla Was parę rad. A właściwie parę pomysłów, co możecie zrobić. Pomyśl, czym się interesujesz. Jeżeli zajmowanie się swoją pasją to myślę, że najlepszy pomysł na spędzanie wolnego czasu, ale jeżeli nie wiesz jeszcze, jakie są Twoje pasje, to ja Ci pomogę odkryć coś, co będzie Ci się podobało spośród moich propozycji. Może to czas, aby zająć się graniem na jakimś instrumencie. Może chcesz się nauczyć grać na przykład na gitarze, którą Twój dziadek używał jeszcze zanim zmarł i zostawił po nią wam spadku, a ona już nie ma jednej struny. No z je-, bez jednej struny myślę, że też się da grać. Nie no, zostawiając ten czarny humor, no to może rzeczywiście ukulele jest dość tanie. Myślę, że no, na, takie najtańsze nawet kosztują pięćdziesiąt złotych. Co prawda grać one świetnie nie grają, ale może później kupisz jakieś lepsze.
Zawsze możesz spróbować swoich sił w jakichś pracach ręcznych, tak jak ja na przykład robię jakieś filmiki o tym. No, no wiem, reklamuję się właśnie, ale nie. Nawet pomyśl sam, co byś chciał zrobić. Mo- no, możesz też w jakimś sklepie plastycznym kupić rzeczy, jak na przykład, yy, na, na przykład zrobić takiego kotka. To jest metodą dekupażu, a bardzo fajnie się takie rzeczy robi. Dobrym pomysłem będzie też zaczęcie uprawiać jakiegoś sportu. Oczywiście nie musisz podnosić ciężarów, ale możesz się zająć czymś innym. Na przykład y, możesz po prostu pójść na rower albo na deskę, jak masz. Albo no cokolwiek, możesz się porozciągać albo znaleźć jakąś piłkę i zaprosić kolegów, aby pokopać razem, <laughs> no pograć. Albo w ogóle, no cokolwiek, jaki sport Cię interesuje. Jest naprawdę bardzo wiele sportów i każdy znajdzie coś dla siebie i jednocześnie miło spędzisz czas, a także poprawisz swoją kondycję, zdrowie. No akurat sportu już zalet nie będę wymieniać, bo chyba wiecie, że ich jest naprawdę, naprawdę dużo. Możesz zrobić też najprostszą rzecz, czyli poczytać książkę. No, to jest akurat fajna książka, Lustra Joanny, polecam. Ale może byś zrobił też coś bardziej, ja bym nazwała wartościowego. Zawsze możesz spróbować swoich sił w pisaniu. Nie musisz od razu pisać, wie, już jestem, <laughs> jakiejś wielkiej książki. A, no, jakiejś wielkiej książki, ale możesz, nie wiem, spróbować napisać jakiś śmieszny wierszyk przy okazji, niedługo Dzień Taty. No to możesz... Kiedy ja to wstawiam? Dzisiaj jest dwudziesty chyba. Dwudziesty... Dwudziesty pierwszy jest niedziela, więc o, to jak ja to wstawiam, to jutro Dzień Taty. Więc możecie na przykład mu napisać jakiś wierszyk z życzeniami. Albo coś zrobić samemu, tak jak wcześniej mówiłam, jakiś D I Y. No, a jak jesteśmy już przy takich rzeczach, to oczywiście można spróbować swoich sił w malowaniu. Na przykład ja jakoś tak bardzo lubię malować, ale czasem mi się nie chce. No, w sumie to ja już lubię.
Próbowałeś kiedyś programowania? Podobno kiedyś wszyscy będą musieli się nauczyć programować, więc może teraz już zacznij, to nie zmarnujesz czasu. Ja osobiście bardzo lubię, ale jakoś tak nie miałam weny, no nie weny, nie, no jakoś tak nie miałam, jakoś, nie, nie no chciałam, ale jakoś no okoliczności nie pozwoliły mi się tego nauczyć, ale myślę, że w wakacje teraz uda mi się trochę poprogramować, nauczyć się programować. Albo możecie, jak, jeżeli już coś umiecie, albo się nauczyć szybciej, możecie na przykład w H T M L-u to nie jest takie ła-, trudne, no to możecie na przykład zrobić stronę tacie, myślę, że się ucieszysz, stronę internetową jako laurkę na przykład, co wy na to? Zwłaszcza jeżeli nie mieszkacie już w domu i wtedy będziecie mogli wysłać. Nie czujesz, że twoje oczy są czasem zmęczone? Wystarczy w-, wpisać w internet ćwiczenia oczu. Wtedy wam wyjdzie dużo, a nawet pomaga. Podobno można w ten sposób pomóc sobie z wadą wzroku, chociaż już próbowałam i trochę nie działa. Ale myślę, że to też jest fajny pomysł, żeby was, wasze oczy odpoczęły. Wyjdź na spacer. Spacer to podobno bardzo dobra forma le-, relaksu i uspokojenia. No, czyli w sumie to samo. Ale jakby też no, wszyscy mówią, że dla ducha. Moim zdaniem dla ciała to też jest dobre, bo w końcu chodzenie to też jakiś sport. A jeżeli chodzisz szybko, to możesz zacząć uprawiać chód sportowy. No i ogólnie myślę, że to jest bardzo fajny pomysł też na chociaż odrobinę sportu. Nie miałeś nigdy czegoś, co cię wciąga, jakiegoś tematu, mimo że na przykład uczyłeś się tego w szkole, ale okazał się jednak zachęcający. Może poczytaj, może jakaś dziedzina wiedzy ci się bardziej spodoba i będziesz w tym es-, ekspertem. Ale może nie tylko taka dziedzina wiedzy zwykła, ale jakaś taka konkretna. Na przykład ja się zastanawiam, dlaczego pismo powstało w taki sposób, jaki powstało. Ciekawe. Zrób coś do jedzenia. Możesz coś ugotować. Myślę, że wszyscy w domu będą zadowoleni. Jeżeli ugotujesz coś, a okaże się, że mama już nie musi robić obiadu, kiedy ty ugotowałeś coś, kiedy ona była w pracy. Na przykład. A to jest, mówię wam, świetna zabawa. Ostatnio pierwszy raz y, smażyłam pancake'i. No może nie wyszły idealne, bo nie za dużo urosły, ale udały się i wszyscy byli zadowoleni z tego, co im zrobiłam.
Zastanawiasz się, że takie zwykłe pismo jest takie niezbyt ozdobne, a chciałbyś umieć? Możesz spróbować kaligrafii. Nie trzeba do tego jakiś super piór, tylko wystarczy pędzel. Możesz się i farba. Możesz się nauczyć kaligrafować pędzlem i farbą. Może to już się wtedy nie nazywa kaligrafia, ale na pewno jakieś fajne pisanie. Stwórz nowy kanał na YouTubie. Nie wybijesz się tak jak ja? Na razie. Ale może się wybijesz lepiej nawet niż ja. Może właśnie chcesz zarazić ludzi jakąś swoją pasją, albo po prostu pokazać im swoje życie. Może to będzie akurat ciekawe. Miej pomysł. Może to akurat cię bardzo ci się spodoba nagrywanie. To jest bardzo fajna rzecz. Ja bardzo lubię to robić. I wymyśl coś, może ludziom się akurat spodoba i ci się spodoba, a jak nie, no to porzuć. Nie zastanawiałeś się kiedyś, jaki ten świat jest mały? Właśnie ja tak. Ciągle dowiaduję się na przykład, że jacyś moi znajomi znają, ich znajomi znają moich starych znajomych, albo starych, nie, no nie starych, tych, no w sensie tych, co mam. Albo na przykład nawet oni znają kogoś. No to myślę, że fajnym pomysłem zrobienie jest takiej sieci znajomych. Ciekawe, jeszcze tego nie zaczęłam, ale ja sobie zrobię. I ciekawe, jak to się, jak, no, co z tego wyjdzie. Aktualnie też robię listę znajomych i chcę to zrobić później, ale to chyba nieważne, bo to już w innych celach trochę. Pomóż mamie w jakiejś pracy domowej, w sensie nie takiej ze szkoły, tylko takiej, yy, no nie wiem, sprzątanie albo coś. No, może nie jest to rzeczywiście najciekawsza robota, ale mama będzie miała mniej. Ty jej pomożesz, szybciej skończycie, może weźmiecie na lody, a poza tym myślę, że też się poczujesz dobrze, że komuś pomogłeś. Pomaganie jest fajne. Posłuchaj sobie muzyki czasem, też fajne za- zajęcie. Może nie jest to jakieś bardzo wartościowe, ale fajny relaks. A, no i jeszcze dodam, że do wielu rzeczy można muzykę słuchać i wtedy o wiele szybciej się to robi. Nie wiem, czy u Was też tak jest. Napiszcie w komentarzu. Posprzątaj. To się łączy trochę z tamtym pomaganiem. No bo możesz na przykład coś w swoim pokoju sprzątnąć, ale nie chodzi mi takie o ogólne takie sprzątanie jak zawsze, tylko jakieś takie sprzątanie, mm, no nie wiem, że poukładać książki jakoś inaczej, bo nie wiem, są, nie ma, nie są poukładane tematycznie, albo coś ci się nie podoba, albo chcesz zmienić jakieś, no cokolwiek, co ci się nie podoba, to możesz po prostu posprzątać. To też myślę, że nie wiem, ja czasami lubię coś posprzątać.
Zastanawiasz się, że nie masz jakiejś torby, czy nie wiem, coś potrzebujesz takiego, nie wiem, chcesz jakąś poduszkę, no to możesz sobie ją uszyć. To wcale nie jest takie trudne, a myślę, że to jest bardzo fajna za- zabawa. Możesz też spróbować nauczyć się szydełkowania. Fotografuj. Możesz wszystko fotografować. Ka- właściwie wszystko nadaje się, no może nie wszystko, no przesadziłam. Ale wiele rzeczy nadaje się do fotografowania, nawet takich zwykłych, albo po prostu wyjdź na dwór, sfotografuj jakieś rośliny. Z, z ujęcia wszystko jest dobre, no nie wszystko, ale naprawdę to jest fajna zabawa. Okej, robienie zdjęć to robienie zdjęć, ale nie myślałeś kiedyś, żeby na przykład zająć się ich obróbką? Coś typu Photoshop? To też jest bardzo fajna zabawa. No, tak samo z filmami, ale no to chyba też jest część, częściej oczywiste, ale oczywiście różne filmy można obrabiać i tak jeszcze bardziej artystycznie. Ale też oprócz robienia zdjęć możesz robić takie nieduże filmy, a takie małe, takie coś jak ruszające się zdjęcie. To jest bardzo fajne. Możesz masz jakieś w domu zwierzę, na które nie miałeś czasu, żeby się z nim bawić. Pobaw się. To będzie naprawdę miła rzecz dla niego. A może kupisz jakąś roślinę i na przykład będziesz ją pielęgnował? To też jest fajne zajęcie. No co prawda, no ile można siedzieć przy jednej roślinie w domu, ale zawsze jakiś pomysł. Nie wiem, pomaluj się dla fanów, to też jest spoko. Później możesz fajne zdjęcia z tego zrobić. A może byś lubił majsterkowanie? To jest fajna rzecz. Na przykład zobacz, że się coś zepsuło w domu, spróbuj to naprawić. Wszyscy na pewno będą ci wdzięczni, jeżeli ci się uda. Obejrzyj swoje stare zdjęcia jakieś, na pewno to będzie fajna zabawa. A może popatrz na rośliny w domu, zapewne wiele z nich potrzebuje przesadzenia. Pewnie masz jakieś doniczki, a jak nie, to co przecież możesz zrobić z jakiegoś wiadra czy czegoś. To też jest fajny pomysł na D I Y. Ale no popatrz, może uda się te biedne roślinki przesadzić. Tak, wiem, moje też potrzebują przesadzenia. Zrób sobie jakieś kosmetyki domowe, tak samemu, też fajna zabawa. I pamiętaj, że wiele rzeczy z tych, co, o których mówię, możesz robić także na dworze. Może poprzedni punkt nie, ale naprawdę wiele rzeczy można robić na dworze, a to jest o wiele zdrowsze, bo przy okazji nałapiesz trochę ze słońca witaminy D, D trzy, no w ogóle to jest zdrowsze. Możesz także zaprosić jakichś kumplów na podwórko i wtedy spędzicie razem fajny czas.
No nie, czemu ten statyw się <laughs> obniżył? Dobra, nieważne. Ale mi się wydaje, że czasem chcemy zrobić coś fajnego, a po prostu nam się nie chce. Siedzimy dalej na tym Instagramie czy coś. Oglądamy te memy. Ale ja mam na to radę. Weźcie w takim razie, jak wam się nic nie chce, po prostu pójdźcie poleżeć. I zobaczcie, że po jakimś czasie to będzie dla was strasznie nudne. I wtedy właśnie będziecie już chcieli coś robić. A jak to nie podziała, no to po prostu się zmuście raz. Jak, jak nie, nie zrobicie tego, okaże się to strasznie nudne, no to zróbcie coś innego, aż w końcu was wciągnie. A jak okazuje, będzie, nic was nie będzie wciągać, to jeszcze raz zróbcie trik z łóżkiem. Po prostu połóżcie się na łóżko, zmuszajcie się, żeby leżeć, aż w końcu po prostu będziecie mieli ochotę na coś do roboty. No, no to, to moje rady. Pa, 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 pa!